Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Vintage Story, gry, która wygrała w głosowaniu i mam nadzieję, że będziecie ją oglądać, tą nową serię. Ja nie będę przedłużał, mówię tylko proste rzeczy, zostawcie lajka, suba, no i przejdźmy do odcinka. Jak mnie dawno, widzowie, tutaj nie było. Witam was, widzowie. O, jeszcze mam moją starą nazwę. Witam was. Nie wiem, machamy, robimy coś, nie wiem. Bardzo dawno w tą grę nie grałem i muszę sobie poprzypominać, ale no. Witam was w dzisiejszym odcinku z Vintage Story. Serii, która pamiętam, że kiedyś była bardzo tak u mnie lubiana. Sporo nagrywałem jej, to na pewno. Teraz się sporo zmieniło, teraz podobno są nowe zwierzęta, są o wiele nowsze, no tutaj, nie wiem jak to powiedzieć, są dialogi. Kupić, sprzedać. No. Po prostu się sporo w tej grze pozmieniało. A ja wam to pokażę, jeżeli nie wiecie, albo na przykład, bo właśnie, dlaczego nagrywam tą grę po tak długiej przerwie, nie wiem ile tam było. A to dlatego, że wygrało to w głosowaniu, tutaj teraz pokazuję, żeby nie było. Chociaż jak coś dla osób, które na przykład oczekują innych rzeczy, to spokojnie, pewnie niektóre się z nich pojawią. To była takie sugestie, chciałem zobaczyć, co będzie ten, co najbardziej oczekujecie. No ale ten. Gramy, naszym zadaniem w tej grze będzie odkrycie fabuły, bo rozbudowana jest fabuła z tego co widziałem, w sensie, że no, wytłumaczyli sporo rzeczy, których kiedyś nie były wytłumaczone. A co do tego, seria będzie trwała dopóki będzie popularna oraz do wtedy, kiedy nie ustabilizujemy się i nie odkryjemy fabuły, jeżeli oczywiście chcecie. I oczywiście, zanim jeszcze tak zaczniemy, chociaż już trochę czasu leci pewnie, tak, muzyka jest chyba za głośna, czy tam w tle leciała, a ja będę mówił. Teraz to chyba będzie za cicho. Ale widzowie, chciałem powiedzieć, że oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, jak i też do zalajkowania tego odcinka, jeżeli chcecie dalej tą serię. <laughs> Nowa seria, więc trzeba rozpromować, żeby się pojawiała na głównej.
W ogóle właśnie widzowie, dla osób, które na przykład, teraz będę trochę gadał, musimy znaleźć dobry teren. Mógłbym to pominąć, ale też trochę traktuję jakie takie gadanie. Takie gry. Minecraft, takie coś, o. Możemy zrobić sobie za ten czas na przykład ten, o. Co zrobiłem? Nie to. To chciałem i nożyk. No to za ten czas jak to będę robił, albo pominę to. Postanowiłem to jednak pominąć i zrobimy teraz szybko jeden nożyk. Teraz nie ma po dwóch, bo oni tam testowali, robili. Pamiętam, że kiedyś po dwa na przykład nożyki były, a teraz tylko jeden. No cóż. Update'y. Przynajmniej coś robi. Przynajmniej coś robią w tej grze. Więc widzimy się za jakiś czas, może jak coś znajdę. Albo nie będę chciał coś opowiedzieć. O! No i super w sumie. Zaraz, tylko trzeba to jakoś oznaczyć. Tu. Ajajaj. Dobra, zbierzmy to, żeby to nie straciło. Kurde. Teraz tego nie położę. Dobra. O. Można wbić patyk? Można położyć patyk. No tak, zapomniałem, że tu jest taka... Ten. Znaczy nie mechanika, czy mechanika też, ale no. Dobra, mamy przynajmniej miejsce z miedzią. Trzeba zapamiętać. I w ogóle właśnie widzowie, jeszcze tak szybko powiem, że w przeciwieństwie do moich poprzednich serii z tej gry, teraz na serio będę robił mapy. Bo chyba mówiłem, że będę robił mapy i je pokazywał na odcinkach, a kończyło się, że ja sobie sam je robiłem, a później wam ich nie pokazywałem. Więc będę wam je pokazywał. Oraz też widzowie możliwe, że będą z paru gier streamy czy coś, bo no znowu, znaczy no, chciałem wam powiedzieć też, bo to też ważna informacja, bo też nagrywam trochę teraz na zapas. Ze względu na to, że praca oraz no muszę przewieźć trochę rzeczy, więc aha, trochę gówniane miejsce. Chociaż dobra miejscówka, jakby się obudować. Ale trochę mam do przewiezienia rzeczy i nie będę miał czasu na nagrywanie. Czyli piaskowiec, na pustyni jestem. Okej. To jest piaskowiec, a to jest piaskowiec, to jest piasek. Okej.
Dawno w to nie grałem, ja się. Na pewno pamiętam, że w lasach nie można było chodzić, było większe zagrożenie w lasach. Największe zagrożenie w lasach. Więc dobra widzowie, ja wam pominę tą wędrówkę nie wiadomo gdzie i coś znajdziemy. Bo miedź znalazłem. O dziwo bardzo dużo miedzi znajduję. Nie wiem, czy oni zwiększyli pojawianie się miedzi, czy po prostu ja mam szczęście do miedzi teraz. Ale to już mi nie mnie oceniać. Kurczę, przestraszyłem się, że coś mnie bije. <laughs> Trzeba szybko jedzenie znaleźć. Mnie tak w prawdziwym życiu nie bije. Czemu takie utrudnienie dają? Proszę z pokarmem. Z rudami. Z czym? Dobra. Coś takiego. Tu nie znajdę nic. O jest, jakieś jagody. Porzeczka. O, bardzo... Kurczę, dawno porzeczki nie jadłem. Ta gra mi zrobiła mi teraz smaka na porzeczkę. O. Dobra, pozbierajmy trochę pałeczek wodnych. Tu jest las i się obawiam, czy to jest bezpieczne tutaj chodzić. O kurwa! Ryby są, zapomniałem. Dobra. Chyba żyjemy. Nie, dobra, miejsce. Kurwa! Od kiedy dziki są agresywne? Znaczy... Ale od kiedy w grze są agresywne? Tu wszystko chce mnie zabić. Co jest? Co jest z tą grą? Jeszcze gorzej!
<laughs> Okej. Ciekawy start mamy, ale no wypadałoby gdzieś przymocować. A wydaje mi się, że wszędzie, gdzie pójdę, jestem niemile widziany. Dobra, zbierzmy sobie ten. I trzeba pozbierać trochę innych rzeczy. O, ruiny. Trzeba pozbierać trochę... Poza pałeczkami to trzeba pozbierać też trawę. I znowu moja postać jest głodna. Ja nie wiem, jak to przeżyję. Chyba nie przeżyję tego. O! Są tu jakieś... Nie ma żadnych roślin. Trzeba uważać. Bo tu jest glina ogniotrwała. Warto zapamiętać. Dobra, nic tu nie ma. Nie, nic. To jest tylko ten. Tam są dziki. A już wiemy, dziki nie są za przyjazne. Kurczę, dobra. Wiem, gdzie się coś. Zobaczyłem niedźwiedzia. Tam jest lan. Bo niebezpiecznie się w tej grze zrobiło. Dobra, trzeba zbierać szybko siano. Nie wiem, ile tego było mi potrzebne. Weźmiemy 30, powinno starczyć. Problem będzie z tym. Ze spaniem. Musimy się ogrzać może i coś zjeść, ale nie mam co. Bo już zaraz noc będzie i będą wychodzić te potwory.
Dobra, tyle powinno starczyć. A co do jedzenia, to nie wiem, jak z tym będzie. Tu jest jakiś ten. Znowu dzik. Jakieś gruszki to są. Mały dzik. Okej. Ja tylko przechodzę, ja tu nie zostaję. Kury. Teraz trzeba jeszcze bardziej uważać, bo teraz nawet coś, co kiedyś cię nie zabijało, teraz cię zabije. I nic nie widzę. Jest już za późno. Trzeba znaleźć miejscówkę do przenocowania. O, widzę chyba. Potencjalną miejscówkę. Jedynie z rana będzie trzeba coś zjeść, bo się umrze. Może nic mnie tutaj nie zabije. Najwyżej będzie się trzeba będzie bronić. Dobra. Dobra. O! Dobra, len jest. Znaczy, len w sumie taki jest mało pożywny, ale zawsze coś. Patrząc, że w ogóle nic nie mamy do jedzenia, to zawsze coś naprawdę. O, tu są jakieś jagódki czy coś tam. Zobaczymy z rana. Na razie przygotujmy sobie miejsce pod bazę. No i mamy ogień. Pytanie, czy to działa z tym, czy nie? Czyli siano jest bezużyteczne, mam rozumieć. Okej. Zanim z tym, to możemy sianem palić. Może jakoś przeżyjemy. Nic już kompletnie nigdzie nie widzę, ale na spokojnie może przeżyjemy. Niech siano się wypali i włożymy tam tylko deski i już, albo już możemy dać. A siano damy rano, więc prześpijmy się i zobaczmy, jak nam minie noc.
Burza jest. Jestem na wzgórzu. Wspaniale, jest 3:00 w nocy. Chodzą tam potwory, bo widzę. Przy jedzeniu to nie ukradnę, ale widzę, że tam jest ten. Dobra. Kurczę. W tamtą stronę trzeba iść. Ale pierw musimy zdobyć jedzenie. Czyli trzeba przeczekać. Wiecie co, widzowie? Ja chyba was z tą myślą zostawię. Ja tu przeczekam. Z rana się pójdzie. Jeszcze zdobędzie jedzenie. A na dzisiaj to tyle. Pierwsza noc zawsze jest taka specyficzna. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!